Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dziś mamy odcineczek z Pet Paradise'a, czyli nowego Pet Simulatora, coś prawie że identyczne, przez co Preston się wkurzył i już nie chce mu się robić Pet Simulatora. Zagramy w sobie to dzisiaj, także dzisiaj wam podam najlepsze kodziki do tej gierki, które wam naprawdę dużo dadzą, dadzą nawet nowego peta, będziecie mieli wszystko tutaj w tym jednym odcineczku, więc drodzy widzowie, wy teraz nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, tutaj gdzieś będzie jak zostawić subskrypcję. Macie instrukcję, nie zapomnijcie także zostawić lajkacza, lajkacze też bardzo polecam zostawiać. Bardzo fajnie zostawiacie 1000 lajkaczy pod odcinkami, to wtedy mega się cieszę. I co, nie zapomnijcie zadzwoneczkować i zakomentować, a możecie nakomentować. Możecie napisać jakiś fajny komentarz. O, ja wam przypnę serduszko. Zobaczcie, napiszcie po prostu jakiś komentarz, jakikolwiek, możecie napisać, zobaczymy, co wy tam uda wam się wymyślić. Ale tam nie zapomnijcie coś napisać. Dobra, może zaczniemy. Co na początku mamy? Mamy tutaj nasze pety. Mamy tutaj jajka, mamy jakieś limitowane pety, mamy krainy, pierwszą krainę, drugą i trzecią. Drugą mam odblokowaną, więc na drugą sobie jeszcze pójdziemy. 2019, 2018 jest na dole. Wygląda zbieranie. Możemy wysłać jednego peta, jak normalnie w Pet Simulatorze. Naklikniemy dalej, wysłać się dwa, albo możemy wysłać całą naszą zgraję, przytrzymując. I oto tak wysyłamy szybciej. O, na przykład mamy tutaj jakieś te... Ogólnie zbieramy tutaj hot dogi, pączki, banany, truskawki, naleśniki, czarne pączki, czekoladowe, to są lukrowe jakieś. Tam są naleśniki i nie wiem, co tu jeszcze można, dobra. Zobaczymy najpierw, co my tu jeszcze mamy pod względem petów. Mamy tak, pety pierwszego tieru, drugiego tieru, trzeciego tieru i czwartego tieru. Są strasznie drogie. Mamy też jakiś legendarny pecior za 6000 robuxów. Mamy także tutaj za 40 tysięcy coś tam takie, ojejku, bardzo drogo wszystko. Wszystko jest takie drogie, że to jakaś masakra. Ale co teraz? Może wam podamy teraz kodziki jakieś, więc ja tutaj szykuję się na jakieś kodziki chyba dla was. Okej, więc teraz każdy zostawia lajkacza, każdy zostawia subka, który jeszcze nie ma. A ja już dla was biorę ten. A ja już dla was biorę pierwszy kodzik. Pierwszy kodzik, od razu wam powiem, gdzie się mam. Pierwszy kodzik, jest bardzo fajny kodzik, który wam pomoże bardzo szybko od razu kupić sobie fajnego pecika. Jest to w sklepie i tu wpisujecie koda TYSM. Dostajecie 2000 kasy. Następnym kodzikiem jest 1 mil. 1 milion 6,5 tysiąca. O, tutaj jest dużo kasy. Dobra. Następnym kodzikiem jest Intel Place. 2000 dostaliśmy za tego. 2000.
Dobra, kolejny kodzik. Jest to Pet Paradise. 5000, ale nam leci tu kasy. Dobra, kolejny kodzik to jest Sensates. Kolejne 5000 kasy, ale tu kasa leci. I to będą chyba już wszystkie kodziki. Więc naprawdę mega, po prostu kasy tyle poleciało, że w sumie tą krainę to bym szybko odblokował na live, co odblokowałem, ale mega po prostu. Jest po prostu mega. Ale w sumie widzicie, że także w tym odcinku wydamy troszeczkę robuxów. Bo jak widzicie, na odcineczku piszę, że wydajemy dzisiaj robuxy. Tak, wydamy dzisiaj robuxy i ja myślałem, żeby kupić sobie Lucky Egga. Nie wiem, czy Lucky Egg to jest chyba, że mamy większą szansę na pety. Lepsze, tylko zobaczymy, ile to kosztuje. 500 robuxów. Tak, to jest, że mamy większą szansę na lepsze pety w jajku lub możemy tak, dwa razy więcej coinsów, dwa razy więcej expa, instant sloty, healthy, multi-health. W sumie wiecie co, widzowie? Zrobimy tak. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku napiszcie w komentarzu, jakiego Game Passa mam sobie kupić. Ja myślę nad tym, lub możemy innego Game Passa sobie kupić. Napiszcie, jakiego Game Passa miałbym sobie kupić. I takiego jak napiszecie, takiego kupię. I lecimy teraz może do nowej krainy. Mamy różnosmakowe pączki. Mamy, nie wiem co to jest, bekon. Bekon mamy. No to wszystkie pety rzucimy na bekon. Mamy lody, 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 lody na ochłody. W sumie tu są jeszcze te laski cukrowe, one dużo dają. Tak, laski cukrowe dają tu naprawdę dużo i na laski cukrowe. O, i teraz jest git. Okej, kolejna kraina, lawowa. O, tam jest jeszcze nowa kraina. Nie. Tak. Tam jest jeszcze kraina jakaś inna. 250 tysięcy, strasznie dużo. Więc no, zanim zbiorę tyle, to minie dużo czasu, więc no. Raczej tak szybko tego nie uzbiorę, więc kupimy sobie może jakiegoś peta. Zobaczymy, ile kosztuje pet tutaj. Ile kosztuje tu pet? 70 tysięcy, o nie, za drogo. Więc bierzemy sobie 40 tysięcy na kupienie jakiegoś peta z pierwszej krainy. Zobaczymy, co nam wyleci w pierwszej krainie. Dobra, 32 tysiące, ale szybko teraz leci. Te pety są w miarę dobre, więc szybko leci. 33 tysiące, 35 tysięcy. O, te laski cukrowe są w miarę dobre, bo w nich dużo leci kasy. 37.
Dobra, i będziemy mieli chyba najlepsze jajko w pierwszej krainie, tak. Dobra, i jeszcze weźmiemy sobie bekona. I ponczusie, dobra. Idziemy otwierać najlepsze jajeczko w pierwszej krainie. Mam nadzieję, że kodziki sobie wpisałeś. Mam tu trochę petów, mógłbym wam też rozdać, więc jeżeli chcecie, to pamiętajcie o subskrypcji, bo tylko moim subskrybentom daję nagrody najczęściej. Jeżeli ktoś u mnie nie ma suba, no to raczej nic nie dostanie. Dobra, jest git, majonez. Mamy tutaj, ale idziemy otwierać najlepsze jajko. Nasze. W sumie jest tu jakiś speed? Szybciej bieganie? Nie ma nic do szybciej biegania. Produkty, legendary pet? To 6000, nie, podziękuję, nie chcę legendarnego peta. Ja chcę otworzyć sobie to jajeczko, ciekawe co nam wyleci. Chciałbym tego legendarnego. Mogę 4? Nie. Dobra, jednego otwieramy, proszę. Proszę, coś super, proszę, coś super. Monkey Egg. Co to jest? To jest to. 000? O, dostaliśmy jeszcze Penguin Egg i Monkey Egg. Aha. To jest jajko! A, my dostaliśmy jajko. I nam się wykluwa. O, to jest ciekawe. Dobra, sprawdzimy, co się wykluje z tych jajek. Tu mamy 12, 10, tu pingwinek. Pingwinka dostaliśmy za jeden kodzik. Pingwinka dostaje się za jeden kodzik, więc sobie go sprawdzimy. Okej. Pingwinka mamy za kodzik Intel Place. I... O, ale słodziutki pingwinek. I mamy małpkę jeszcze. Pingwinek ma 6 na 4. No ale mamy lepsze, na przykład takie coś, więc... Pingwinek, przepraszam. Ale ty jesteś lepszy. I mamy małpkę. Baby monkey, no mamy niestety lepszą. Mamy takie coś, no. Przepraszam. Mogę wam te pety rozdać później, o. Dobra. To jest w miarę dobre. Dobra, tak, to. Tego. Policjant porządku pilnuje, dobra. Lecimy sobie do nowej krainy, mamy chyba te pety, co mieliśmy, no trudno, no to, ale no myślałem, że coś fajnego poleci. Legendary. Jak 7 dni się logujecie, to dostajecie legendarnego peta, więc polecam codziennie się logować do gierki i legendarny pet wtedy wyląduje w waszych rączkach. To po prostu jest ekstra. No i tak sobie po prostu to zarabiacie, no niestety zarabiam tu za wolno, więc napiszcie, jakiego Game Passa kupić, jakiego Game Passa kupię. Ten jest za 300, więc albo tego, albo tego, albo dwa naraz. Możecie napisać, jakie Game Passy mam kupić. Wtedy takie postaram się kupić, żebyście mieli. A nie wiedziałem, że tu trzeba pety wykluwać. Jak trzeba wykluwać, to spoczko. To w sumie później tam będziemy wykluwali. Ciekawe, czy ten pet tutaj. Szkoda, że wylecą jakiś gold lub legendary. Te pety tutaj będą dużo lepsze i w sumie tu będzie fajnie też coś zrobić. Mamy tu common, new, rare. Aj, tak. Dobra.
Pałki cukrowe. Nieraz tu też pojawiają się skrzynki, które naprawdę dużo dają. Co mamy? Dobra. Pamiętajcie wpisać sobie kodziki. Postaram się może napisać, może będę miał własny kodzik tutaj. Piszecie Mendi i wtedy będziecie mieli na przykład dużo wszystkiego. Bo tu wiem, że twórcy nieraz pozwalają, że jak do nich się napisze, to dają kodziki. Dobra. Kurczę, fajnie było jakiś super peta tutaj, mega koksa złapać. Ale warto wpisać kodziki, bo od razu odblokujecie drugą krainę, a na drugiej krainie naprawdę dużo kasy już leci. Więc no, druga kraina jest naprawdę opłacalna, nie wiem jak na trzeciej, nigdy jej nie mam, jak będziemy grali, będziemy odblokowali, to wam powiem. Na razie widzę, że są tak, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Czy jest coś po czwartej krainie? Nie widzę, żeby dalej była brama. Więc czwarta chyba jest ostatnią krainą. Tak, więc czwarta prawdopodobnie będzie ostatnią krainą, więc drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że każdy subskrypcję, lajka, komentarz ma. Jeżeli macie, to jesteście najlepsi. Pamiętajcie, tylko moi widzowie, tylko moi subskrybenci lajkujący mogą ode mnie dostawać zwierzaki. Pewnie jakieś wam tu rozdamy na live'ikach, będziemy grali, więc pamiętajcie, żeby oglądać, komentować, lajkować. Na razie trzymajcie się, żółwior nawet jak to zawsze. Na razie, pa, pa!